O, siemaneczko, z tej strony HeBcio, no, zapraszam na kolejny odcinek z The Forest. Nie było tych pięćdziesięciu łap w górę, ale dobra. Dużo, za dużo osób mnie nie ogląda, więc raczej ten, no nie będę robił z tego, że trzeba tyle łapek w górę. Dobra, czy już nie będę wam marudził, bo widzicie, widzicie pewnie w domu. Nie macie The Forest? No to nagram taki odcinek, że będziecie ten, że będziecie wiedzieć. No dzisiaj niestety pójdziemy do tego statku, no na rekiny, ale jak ktoś jest za wrażliwy, to pisać, nie? To się oddalicie lepiej od, od tego kompa. Pomodlicie się za mnie. Proszę. Tu widzę, że parę rekinów leży na lądzie, ale pewnie jeden jest podłód. Nie no, to C cztery jedziemy. Ja się odsuwam od kompa. Że jak nie wy... Ja się odsuwam od kompa, od razu mówię. Wy też się odsuńcie, jak oglądacie to. Uff. Ech. Puścił jakoś... Je, jestem! Elo ziomki! Elo ziomki i odpływam w dal, i odpływam w dal. Nie mogę coś tutaj wejść. Flary są. No. Sumeczki. Jaja sobie robicie ze mnie, czy jak? Jak jaja, to mówi, że sobie ze mnie robicie. Nie no i lol. Gdzie jeszcze tu zostanę? Z tego co wiem, z tego znaczy co widzę, to nie ma tu rekinów. Wypadł taki, bo się wkurzę. To mi tak jestem zły, ale bardziej się wkurzę i wszystkich tu wymorduję. Dobra, ej, no ale jak ja mam tutaj wejść?
Hmm. Skoczyłem, no nie no. Wy sobie przynajmniej to pominiecie, ale ja za bardzo raczej... No ptaku! Jeden! Nie wkurzyłeś już, no chcesz się bić, no pytasz. Nie, dobra, nie będę się z wami bił. Yy, nie wiem raczej jak tutaj wejść. Weszłem, lol! Jak jestem w depresji, to wbijam zawsze, kurde i lol. Dobra. No to chyba raczej dla was to nie będzie fajne, no ale dla mnie tak. Ja! Chodźcie. Chodź tu, chodź. Będziesz grzecznym ptakiem? Kurde, dobra. Dobra, już się nie będę wygłupiał. Doświadczę o tym, że jestem głupi. Nie jestem. Dobra. Może inni mówią, że jestem głupi, no dobra. Jak już to za głupio mądry. No. No ale jak ja mam teraz tutaj wejść? Ła! Kurde, mać. Dobra, jestem, weszłem. Już tu nic nie mają. Dobra. Zobaczmy, mam pistolet na flary, o którym marzyłem. Nie mam! O, mam siekierę! A chciałem zrobić sobie, bo mam te składniki. Lina, ok, czaszki. Nie wiem po co mi czaszki, ale dobra. No flar mam ile strzał? Pięć. Ale ja chciałem w ogóle ten pistolet na flary. Już kaseta, ej.
Rozumiesz, że jest mocno chory, kurwa. Już tu leży.
E.
Kładź się.
To biegniemy.
Zaraz, kładź się.
Stop.
Połóż się. Już leży. Nie, bo masz gorączkę, leży.
Coś, coś wziąłem. Nie no, wszystko to, co miałem. Liście zostały mi trzy akurat. Biegniemy, nie? Płyniemy. Mam nadzieję, że nas rekin, że mnie rekin nie zabije. Tam duża kotwica, jak widzicie, leży. Z, z tyłu już tutaj był, więc się nie dziwię, nie? Dobra, tu są te trzy rekiny. Pewnie to są te wszystkie, bo kanibale je tak naprawdę powybijały. Co to jest? Wezmę sobie pieniądze. Pieniądze się opłaca właśnie mieć. Taką bombę. Kurka, całą noc spędzę zbierając ten hajs, tak? Dobra, już wychodzę.
Biegnę w stronę światła. Teraz zobaczymy. sześć minut, dobra. Właśnie cztery minuty, no bo wiecie, tak, ja wam coś przyznam. Tak właśnie chcę po dziesięć minut nagrywać, wiecie czemu? No bo tak długo się właśnie, wiecie, no długo się ten, pobiera jakby. Wgrywa się na YouTube, wie, wiecie mi, pewnie wiecie, o co chodzi. Te The Forest tam dziesięć minut ileś trwało, to się pół godziny, kumacie, się wgrywało. No ale mógł też, żeby godzinę się wgrywało, ale w miarę długo grać. Ale nie no. Mu zimno jest, jo. Zrobić cięcie czy jak, już nie wiem, dobra. Pójdę w grze spać i zapiszę grę, bo ja mam tam, ja wiem, gdzie mam bazę i mogę zapisać grę, nie? I mogę iść też spać, bo ja tutaj sobie nową. Kanibale nie boję, ale ja nie lubię w nocy w ogóle sobie chodzić, nie? Każdy pewnie nie lubi w nocy łazić. I taki boss kanibal, nie? Taki większy od drzew, nie? Wchodzi i mówi: siema, czego szukasz? Ja mówię: wypad, idę spać. E. Jak chcecie, to piszcie w komentarzach, co mam nagrywać, nie? Ale jak większość będzie chciała ten... A w ogóle, nie? Challenge y, chcę dzisiaj właśnie zrobić, może dzisiaj. Jak ktoś na, napisze jakiś pomysł, bo ja dzisiaj do lekarza nawet jadę do przychodni, bo jestem chory. Mocno. Więc wątpię raczej, że sobie tak fajnie pogramy, y, pogram i wam to przeszę. Bo ja nagrywam na YouTube tylko, żeby wam pokazać i w ogóle. A dla pieniędzy nie robię, bo też się można zarobić. Jezus Maria, tak trzy rekiny. Tak. Ale a gdzie są te moje mury i w ogóle? <gasps> Jak mi usunęło te mury, to ja normalnie strzelę w tego kamyka. Jest, dobra, są moje mury, wszystko. Nie jestem za bardzo wykokszony w to, ale odkąd pojechałem tam do tej motoru... Podpłynąłem do tej motorowej, to jest fajnie. O, Coca-Cola, o jakieś te picie, jakieś lekarstwa tu leżą. Zresztą za bardzo one nie obchodzą, no ale przydają się czasem do rzucania. Są koktajle mołotowe, czy jakoś tam się mówiło. <clears throat>
Kładź mi się, ci piżamę dam.
Ale czyli będę robił lepsze filmiki. No i też prawdopodobne, że mogę zostać nawet... O, tam jest samolot.
Piżama, żadnych ciuchów. Kładź mi to.
Cię biorę do lekarza, do piżamy.
Dobra, już robię to pauzę, robię, robię pauzę.
Możesz chodzić, ale się ubieraj, tak.
Sorry za to takie te, bo mama przyszła do moich braci, nie? Bo ja jestem młody, ja już nie mam jedenaście lat. No rocznikowo, jedenastka. Idziemy sobie, tu są moje kamyki, nie? Jej, tu most. Co to znaczy takie schody? To idziemy najpierw Z, C i, zapisu i zapisuję grę. Sorry za moich braci, no ale wiecie, jak ktoś jest młody, no to raczej to jest obowiązkowe, żeby... Dobra, już jestem, sorry za moich braci, kurde. No już jestem, zapisałem grę, zapisałem grę. Jeszcze raz zapiszę grę.